jedenastego sierpnia odbyła się druga część Wielkiego Festynu Rodzinnego, który zorganizowano nad Zalewem Narożańskim. Główną atrakcją tego dnia były wyścigi w klasach, łodzie i skutery wodne. Zawody rozpoczęły się o godzinie dwunastej trzydzieści, a zwieńczeniem imprezy była zabawa taneczna.
Zbiornik retencyjny w Narożnikach jest naszą najładniejszą wizytówką naszej gminy. Zresztą widać, jak Państwo sami mają okazję się przekonać, wielu tutaj odwiedzających turystów, wczasowiczów i zawodników, którzy dzisiaj uświetnili uroczystości rekreacyjno-sportowe o zawody motorowodne na Zalewie w Narożnikach. Są to drugie zawody, które się tu odbywają i cieszą się dużą popularnością i wśród zawodników, z którymi miałem przyjemność rozmawiać i poznać, mówili, że jeżdżą daleko po Polsce, nie wiedzieli, że taki wspaniały obiekt jest tak blisko ich miejsca zamieszkania. Mam tu na myśli przede wszystkim tych motorowodniaków z terenu powiatu dąbrowskiego i tarnowskiego. Osoby, które tu po raz pierwszy zawitały nad Zalew w Narożnikach ze Związku Motorowodnego z Nowego Sącza, też były zauroczone tym zbiornikiem i ich inicjatywa i pomoc w organizowaniu dzisiejszych zawodów spowodowała to, że przyjechali zawodnicy z różnych stron kraju. Z tego, co tutaj słyszałem, to nawet z Warszawy niektóre osoby wzięły udział w dzisiejszych zawodach. I to dzięki ich zaangażowaniu współ, jako współorganizatorów i ich życzliwości i zaproszeniu swoich kolegów po fachu. Naprawdę wrażenia są niesamowite i nie ma takiego, takiej możliwości, żeby przeżyć te, te emocje patrząc w ekran telewizora czy, czy multimediów, jak będąc nad brzegiem wody i widząc, jak się to odbywa na żywo, a tym bardziej, jeśli jest jeszcze okazja przejechać się takim sprzętem, taką łodzią po akwenie wodnym. Do czego zachęcam wszystkich chętnych.
Planujemy rozbudowę, jesteśmy po pierwszym etapie odmulania zbiornika i przywrócenia go po katastrofie, jaka nastąpiła w dwa tysiące dziewiątym roku.
Goście byli z dalekich stron, nawet i był jeden zawodnik z Warszawy, czyli praktycznie z połowy Polski tutaj się do nas zjawił. Bardzo pozytywnie wyrażali się o tym zbiorniku i byli zadowoleni, wręcz w superlatywach wypowiadali się na temat tutaj i warunków uprawiania tych sport, sportów motorowodnych.
Zawody organizowane na wodzie cieszą się dużą popularnością. Tego typu imprezy są niepowtarzalnym widowiskiem, dlatego nad zalew Narożniki koło Radgoszczy przybywa wielu widzów. Również zawodnicy chętnie przyjeżdżają tam z różnych miejsc Polski.
Pierwsze miejsce, proszę panią, skutery wodne powyżej stu pięćdziesięciu koni, tutaj są tak klasyfikowane. Miałem przyjemność płynąć dzisiaj na skuterze modyfikowanym, dość mocnym sprzęcie. Konkurencja bardzo zawzięta, ambitna i trzeba doceniać bardzo konkurencję. Było bardzo trudno. Akwen wspaniały do tego typu zawodów, aczkolwiek może do konkurencji slalomowej byłby troszkę za wąski, ale wielkie ukłony i uznania dla organizatorów. Naprawdę bardzo ładnie. Jesteśmy tu drugi raz, troszkę reprezentuję, wiadomo, siebie, ale też i Nowosądecki Klub Motorowodny. Jesteśmy drugi raz tutaj gościnnie zaproszeni. Pochwała wielka dla tego akwenu.
Ze względu na duże zainteresowanie zbiornikiem wodnym planowana jest rozbudowa. Już teraz na odwiedzających czekają różne atrakcje, a w przyszłości dodatkowo powstaną między innymi ścieżki spacerowo-rowerowe dookoła akwenu oraz nastąpi podzielenie zbiornika na dwie części, aby umożliwić treningi sportowcom motorowerowym.
Podliczenie punktacji i rozdanie nagród.